Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj trening pleców, natomiast zrobimy go w trochę innym wydaniu niż dotychczas. Skupimy się na kilku najistotniejszych tipach i wskazówkach, abyście mogli zoptymalizować trening mięśni grzbietu. Mówi się, że dobrego zawodnika możemy poznać po nogach albo po plecach, więc nie przedłużam, zaczynamy. Pierwszy tip, o którym zawsze wspominam, jeśli chodzi o trening mięśni grzbietu, to są paski na nadgarstki. Mają one jeden minus. Jeśli z reguły w nich trenujecie i raz zapomnicie ich wziąć na trening, to ten trening będzie prawdopodobnie z dupy. Generalnie paski zmniejszają nam prawdopodobieństwo tego, że czynnikiem limitującym będzie chwyt po prostu, a zależy nam na tym, żeby był nim mięsień najszerszy grzbietu, czy po prostu mięśnie pleców. Zaczynamy od wiosłowania jednorącz z martwego punktu. Jeśli chodzi o benefity wykonywania tego ćwiczenia w takiej metodyce, wielokrotnie o tym wspominałem, natomiast przede wszystkim nie skracamy tutaj podświadomie zakresu ruchu, odkładając ciężar po każdym powtórzeniu na ziemię, a także zmniejszamy ilość benefitów idących za tak zwanym cyklem rozciągnięcia i skurczu. Zaczynamy.
Dobra, mieliście coś, mieliście coś powiedzieć ważnego.
Startuj.
Właśnie. Powiedzcie coś może o tym.
No, za... Kiedy jest pierwszy start? We wrześniu prawdopodobnie. Eee...
A gdzie?
Sevilla.
Nie no, pierwsze to jeszcze eliminacja.
A, aha, eliminacja. A widzisz, bo ja w tej, ja w tej federacji jeszcze nie startowałem, więc ja nie wiem. To będzie mój debiut prawdopodobnie w tym roku. Natomiast wyszedłem z założenia, że generalnie starty w N P C są w porządku, jeśli mamy ambicje, aby wyjść gdzieś na jakiś wyższy level, czyli zdobyć tą kartę pro i tam też startować. No, ja natomiast takich ambicji zawodniczych nie miałem nigdy, nie miałem, nigdy też nie nazywałem się zawodnikiem. Robię to raczej czysto hobbystycznie, jest to moja pasja i w zasadzie zawody to jest taka wisienka na torcie. Natomiast zawody same w sobie nie są celem, tylko droga, którą trzeba przejść, żeby się znaleźć na deskach. Tak więc myślę, że w tym roku po prostu inna federacja. Aczkolwiek nie powiedziałbym, że mniej prestiżowa. Po prostu można inne tytuły zdobyć. E, dobra, jeśli chcemy, żeby każda seria była równie efektywna i wykonywana na przybliżonej intensywności, to ja zalecam tutaj system piramidalny, szczególnie w przypadku ćwiczeń na wolnych ciężarach. System charakteryzuje się tym, że po prostu Z serii na serię, zmniejszając zakres powtórzeń, zwiększamy ciężar, rozpatrywany na podstawie oczywiście procentu ciężaru maksymalnego, czyli po prostu dokładamy o możliwe minimum względem poprzedniej serii. Paski z kultowym, z kultowym już logiem Animala. Jeszcze jak Facebook nie był tak popularny w Polsce, a o Instagramie jeszcze nikt nie słyszał, to wszyscy siedzieliśmy w zasadzie na forach internetowych. Właśnie forum Animala było jedno z największych forów kulturystycznych w Polsce, więc pozdrawiam wszystkich, którzy pamiętają te piękne czasy, gdzie... No, piękny czas. <laughs> Ostatnia seria. Warto zwrócić uwagę, i to jest kolejny tip, jeśli chodzi o trening mięśni pleców, a w zasadzie o, o to ćwiczenie akurat. Unikamy, staramy się tutaj unikać elementu rotacji, czyli zależy nam na tym, żeby ruch wychodził z samego ramienia i nie dokręcamy już tutaj pleców z tego tytułu, że to nie będzie determinowane mięśniem najszerszym grzbietu, a, a mięśniami brzucha przede wszystkim. Kolejne ćwiczenie, tym razem druga płaszczyzna. Podciąganie na drążku, z reguły zaczynam od tego ćwiczenia, natomiast e, dziś zrobiłem wyjątek. E, I tutaj jeden przede wszystkim kluczowy element, w zasadzie chyba jeden z najistotniejszych elementów e, treningu mięśni najszerszych grzbietu to jest ustawienie łopatki do depresji, czyli e, rotujemy ramię do zewnątrz i ściągamy łopatkę e, do dołu. W trakcie ruchu koncentrycznego staramy się przyciągnąć ramię w kierunku żeber.
A jaki jest, jaki jest, jaki jest twój rekord utraty wagi w jak najkrótszym czasie?
W zeszłym roku, w zeszłym roku schodziłem, starałem się schodzić kilogram tygodniowo. To było już stosunkowo dużo. Natomiast tak w porywach nawet do półtora kilograma, jeśli tam trochę mniej zjadłem albo źle to wszystko policzyłem, jeśli chodzi o dni wysokich węglowodanów, bo z reguły sugerowałem się pomiarem masy ciała i tendencją spadkową, jeśli chodzi, jeśli sugerowałem się tendencją masy ciała na przestrzeni tygodnia, jeśli chodzi o dni wysokich węglowodanów, więc jeśli za szybko schodziło, no to wtedy dokładałem jedzenia. Natomiast jeśli schodziło za wolno, no to wtedy tego, te dni wysokich węglowodanów były po prostu niższe. Natomiast z reguły zalecam schodzić jeden procent masy ciała tygodniowo, więc w przypadku kogoś, kto waży sto kilogramów, Jest to oczywiście też determinowane i zależne od tego, jaki procent tkanki tłuszczowej na dany moment mamy. Natomiast przyjęło się, że jeden procent masy ciała tygodniowo to jest takie zdrowo, zdroworozsądkowe podejście. Przechodzimy już do ćwiczeń izolowanych. I żeby zaoszczędzić trochę czasu, połączymy je w serię alternatywne. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, które jako ciekawostkę mogę dodać, że jest jedynym ćwiczeniem izolowanym na mięsień najszerszy grzbietu. I będzie to oczywiście narciarz. Dobra, to jest w zasadzie już piąty tydzień tego planu treningowego, więc ta intensywność rozpatrywana na podstawie subiektywnej skali postrzeganego wysiłku jest stosunkowo wysoka. Jeśli chodzi o to ćwiczenie, to w trakcie ruchu koncentrycznego, w momencie, w którym zaczynamy, staramy się ustawić tułów równolegle do ziemi, prowadząc uchwyty wyciągnięte dalej od siebie, czyli po jak największej paraboli, jednocześnie rotując ramię do środka, czyli do e, ze wewnątrz. Natomiast pod koniec ruchu koncentrycznego możemy się troszeczkę wyprostować, jeśli chodzi o e, tułów. A, i kolejny tip, w zasadzie chyba ostatni, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, o trening mięśni pleców, w momencie, w którym wykonujemy, w zasadzie dotyczy to każdego ćwiczenia. W momencie, w którym wykonujemy ćwiczenie, staramy się wyprostować, wypchnąć klatkę do przodu i w kontekście aktywacji i też stymulacji mięśni pleców jest to niezwykle istotne, więc warto zwrócić na to uwagę, szczególnie w przypadku ćwiczeń wy- wykonywanych w płaszczyźnie wertykalnej, gdzie to nawet nie chodzi o to, że nie zdajemy sobie z tego sprawy, bo doskonale wiemy, jak teoretycznie powinna wyglądać ta technika, natomiast do czasu, aż się nie nagramy, to by nie, nie będziemy mieć po prostu pewności, czy rzeczywiście wykonujemy to ćwiczenie w sposób poprawnie, poprawny i efektywny. Jeśli chodzi o trening pleców, to wszystko. Jeśli czegoś Wam brakuje w tych materiałach, to piszcie w komentarzach. Będę również wdzięczny, wdzięczny za każdego kciuka w górę, ponieważ poprawia to pozycjonowanie filmu, a może nawet subskrypcja, albowiem nic Was to nie kosztuje, a mi to może kiedyś pomóc. Cześć!